Cześć wszystkim! Bardzo się cieszymy, że możemy się zobaczyć po raz kolejny w studiu Ruchu Czystych Serc.
A dziś poruszymy temat szczególny. Porozmawiamy o oddaniu się w niewolę Jezusowi przez ręce Maryi. Porozmawiamy o oddaniu trzydzieści trzy z naszym specjalnym gościem. Bardzo się cieszymy, że w naszym studiu możemy powitać Tomka Smyka. Tomek jest animatorem Ruchu Czystych Serc z Warszawy, a także obecnie jest pracownikiem Fundacji Totatua. Tomku, witamy Cię bardzo serdecznie i dzisiaj podejmiemy jakże ten piękny temat, jakim jest oddanie się Maryi, oddanie trzydzieści trzy.
Mhm.
No i zacznijmy od tego, czym jest właśnie to oddanie się Maryi.
Witajcie na początek, bardzo Wam dziękuję za zaproszenie i bardzo się cieszę, że poruszamy ten piękny i jakże ważny w dzisiejszych czasach, czasach temat. Czym jest oddanie? Dla mnie istotą oddania i tym, czym jest oddanie, jest relacja. Oddanie to relacje z Matką Bożą, która zarazem, jeżeli chodzi o moje życie, jest w moim życiu królową, która króluje zupełnie nad moim światem, ale jest z drugiej strony również bliską przyjaciółką, która wchodzi do mojego życia i wyciąga mnie ze sfer najciemniejszych w moim życiu po to, żeby mnie uratować, oczyścić, przemienić i wyprowadzić na lepszą drogę. Ostatnio dużo przyglądam się oddaniu kardynała Stefana Wyszyńskiego, to w jaki sposób on przeżywał to oddanie. I kardynał Wyszyński powiedział takie znamienne słowa: wszystko postawiłem na Maryję. I co znaczy wszystko postawić? To znaczy nie zostawić sobie ani procenta tego, co może być moje. To znaczy pójść na sto procent. To znaczy być i żyć w takiej postawie, kiedy zamykam oczy i daję się prowadzić za rękę Matce Bożej, która zupełnie decyduje o tym, w którą stronę idę, co robię i jak ma wyglądać moje życie. Więc to jest przede wszystkim relacja, ale zauważyłem, że ludzie, którzy nie do końca też jeszcze zupełnie rozumieją oddanie, rozumieją to w taki sposób, że oddanie jest jednostronne, że ja oddaję siebie tylko siebie, że Maryja ma prawo do mnie od tej pory w stu procentach, że zabiera mi wszystko, ale nie ma w tym jakiej, w takiej wzajemności. I niewiele osób wie, że święta Matka Teresa z Kalkuty również była w stu procentach oddana Matce Bożej. Mało tego, swoje zgromadzenie miłości również oparła, te, tę duchowość zgromadzenia miłości oparła o właśnie oddanie. I Matka Teresa z Kalkuty, jak wiemy, była konkretną kobietą. Wszystko mówiła kawa na ławę. I ona napisała jakby dwanaście powinności jej, czyli Matki Teresy z Kalkuty, które wynikają z oddania.
Ale napisała również dwanaście powinności, uwaga, Matki Bożej wobec Matki Teresy z Kalkuty, która się oddaje Matce Bożej. I pozwólcie, że przeczytam kilka powinności, które ma Matka Boża Maryja wobec wszystkich, którzy tak naprawdę się oddają. Oddanie swojego ducha i serca. To oddanie właśnie jest czymś takim wymianą serc. Czyli ja oddaję swoje serce brudne, w jakiś sposób słabe, które nie do końca potrafi kochać siebie, drugiego człowieka, Pana Boga. I co dostaję w zamian? Dostaję w zamian serce Maryi, czyli od tej pory jesteśmy wszyscy w ruchu czystych serc. Już nie, nie musimy mówić, że mamy czyste serca, tylko mamy niepokalane serca, bo Maryja nam daje swoje serce, prawda? Co więcej, wzięcie mnie w swoje posiadanie, ochrona i przemienienie mnie. Dzielenie się swoim doświadczeniem modlitwy i chwały. I to, co może najbardziej interesować, zaspokajanie moich potrzeb duchowych i materialnych. Miałem taką historię, kiedy zacząłem pracę. Był taki moment, że byłem bez samochodu i bardzo mocno chciałem uczęszcza, uczęszczać codziennie na roratach, być, być jakby codziennie na mszach świętych roratnich. Ale z racji tego, że nie miałem samochodu, jak byłem na mszy rano, po prostu nie wyrabiałem się do pracy. I w krótkiej modlitwie, takiej tak naprawdę pobocznej, gdzieś po prostu przy okazji powiedziałem do Matki Bożej, no ja bardzo chcę, ale nie mogę, wybacz Maryjo, bo nie będę się wyrabiał, tak? Trzy dni później przychodzi do mnie mój kierownik i mówi do mnie, że zakupił mi auto służbowe i dzięki temu będę już miał okazję i będę mógł być właśnie codziennie na mszach świętych. Więc te potrzeby materialne nawet, nie? W taki zwyczajny sposób. Też, tak jak wspomniałaś Agnieszka, jestem teraz pracownikiem fundacji Totatua. To się wiąże też z tym, że ja przed tą propozycją, którą dostałem w pracy fundacji Totatua, myślałem właśnie o tym, że chciałbym zmienić pracę, że chcę robić coś dla drugiego człowieka, dla siebie i chcę, żeby to nie tylko miało odniesienie w naszym życiu doczesnym, ale chciałbym, żeby to też miało odniesienie w życiu jakby tym, na które chcemy, do którego chcemy dążyć, czyli życiu wiecznym. No i jakiś czas później dostałem propozycję właśnie pracy w Fundacji Totatua i co najlepsze, wszystkie jakieś takie już ostateczne rozmowy dopięliśmy w Niepokalanowie w dzień zwiastowania Najświętszej Maryi Panny i to też całkiem przypadkowo, więc to jest niesamowite, też jakaś taka oznaka tego materialnego prowadzenia. I czemu, wracając do tego, co kardynał Wyszyński powiedział, warto postawić wszystko na Maryję? Dwa powody, myślę, które wszystko załatwią. Pierwszy jest bardzo prosty, bo Pan Jezus, bo Pan Bóg tak chciał.
Bo Bóg sam wszystko postawił na Maryję. Kiedy przychodzi do Matki Bożej w zwiastowaniu, wszystko na nią stawia i wszystko stawia tylko na to, żeby ona powiedziała tak. Swój plan zbawienia wszystko stawia na to, aż ona się na to zgodzi, tak? To jest pierwszy powód. Czyli ten Bóg, który jest wszechmogący, który potrafi wszystko, który mógłby zbawić nas, nas tak naprawdę na pstryk, uzależnia wszystko od decyzji tej małej po prostu dziewczynki, która wtedy tak naprawdę mogłoby się wydawać, nie jest na to wszystko gotowa. I drugi powód, myślę, walka duchowa. Wszyscy, jak wiemy, zaangażowani katolicy toczą jakąś walkę z samym sobą, z jakimś tam światem też może złym, z tym, żeby po prostu pokonywać swoje słabości. I co najlepsze, to mnie zawsze przekonuje w tym oddaniu i myślę też może przekona tych, którzy są jeszcze niezdecydowani, że kiedy Matka Boża mówi Fatimie, że jej niepokalane serce na koniec zatriumfuje, wszyscy oddani, którzy wymieniają się właśnie z nią sercami, są dziedzicami tej obietnicy. Czyli jeżeli oddaję się Matce Bożej, to znaczy, że jej niepokalane serce, w którym ja mam już teraz udział, również moje serce zatriumfuje. Zresztą sam Pan Jezus mówi o tym, że Jego zwycięstwo przyjdzie przez Jego matkę, przez Maryję, więc tak w krótkich słowach dla mnie istotą oddania jest właśnie to, relacja.
A jeżeli byśmy mieli powiedzieć o owocach, co daje oddanie się, zawierzenie się Maryi?
Odnosząc się do mojego życia, myślę, że to było przede wszystkim takie mega duże rozlanie się łask Ducha Świętego. Przede wszystkim odwaga, radość, kompletny brak lęku. Nie odczuwam w swoim życiu jakiegoś takiego większego lęku. Co prawda są momenty, kiedy czuję lęk, ale on jest w zasadzie szybko jakiś, jakoś elimin- eliminowany. I Matka Boża w, właśnie żyjąc w tej duchowości, w tym oddaniu, zabiera to wszystko całkowicie. Kiedyś byłem też człowiekiem, który zupełnie nie lubił przebywać wśród ludzi. Dzisiaj sobie nie wyobrażam tego, że miałbym po prostu dzień spędzić bez ludzi, z nimi rozmawiać, uczestnicząc też w ich życiu, wymieniać uśmiech, po prostu dzielić się sobą. Więc byłem introwertykiem. Z kolei Matka Boża po oddaniu wypychała mnie do ludzi, do tego, aby pokonywać te swoje słabości, żeby wychodzić z, z tej swojej strefy komfortu i odnawiać wszystko to, co było w jakiś sposób zepsute. Zawsze sobie mówię, że nawet to, co nam się wydaje złe w naszym życiu, Matka Boża może przemieniać. Jest taką, jest takim jakby filtrem do wody, który, który, który wlewasz jakby zanieczyszczoną wodę. Ten filtr wszystko oczyszcza i zostawia dobrą wodę zdatną do picia. Więc myślę, te podstawowe owoce. Zresztą kiedyś byłem możemy powiedzieć, daleko od Kościoła. Myślałem sobie, że wspólnoty przykościelne to są jakby miejsca, gdzie jakby skupiają się ludzie, którzy nie mają nic wspólnego z jakąś radością w życiu, którzy są smutni, którzy są słabi, którzy e, chcą tylko w jakiś sposób może siebie biczować lub spędzać całe życie e, na jakimś takim umartwianiu się. Matka Boża mnie zupełnie wypchnęła do ludzi właśnie z, we wspólnocie Ruchu Czystych Serc. E, zostałem tam właśnie też jednym z animatorów. E, poznałem niesamowitych ludzi z całej Polski. Ale owocem takim podstawowym, już pomijając to, co powiedziałem, jest, myślę, relacja prawdziwa z Panem Jezusem. Ja od momentu, kiedy się oddałem, codziennie uczestniczę na mszy świętej. Jest to niesamowity dar, niesamowita łaska, również adoracja, no i taka bliskość, bliskość z Panem Bogiem. Naszej wspólnocie przyświeca takie błogosławieństwo, błogosławienie czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I myślę, że owocem tego oddania jest to, że ja dzisiaj już mogę Boga oglądać. To nie jest jakaś obietnica odległa, tylko uczestnicząc w Jego życiu, w Jego sakramentach, już dzisiaj mogę Go oglądać, bo widząc kogoś w swoim życiu, to jest ten moment, kiedy ja robię mu miejsce w moim życiu.
A to może jeszcze zahaczając właśnie o owoce i o wspomnianą Matkę Teresę, to kto jeszcze ze znanych osób bądź świętych się zawierzył?
No, na przykład święty Jan Paweł drugi, który również nam przyświeca w naszym ruchu Czystych Serc. Święty Maksymilian Kolbe, kardynał Wyszyński również, który nie tylko oddał samego siebie, ale również oddał całą Polskę. Jakby pierwszy był oczywiście również August Hlond, August Hlond, ale zrobił to również kardynał Wyszyński i my dzisiaj tak naprawdę żyjemy tym oddaniem. Zresztą my jako Fundacja Totatua dostaliśmy, dostaliśmy taką specjalną misję e, przygotowania archidiecezji warszawskiej do tego, aby cała archidiecezja przed beatyfikacją kardynała Wyszyńskiego się oddała.
Teraz nam powiedz, jak to zrobić, jak oddać się Maryi.
Można to zrobić na kilka sposobów. Można skorzystać z naszego podręcznika, który tutaj mamy, Fundacji Totatua. Zamawiając go przez internet na stronie Oddanie trzydzieści trzy. Można również, jeżeli ktoś ma więcej odwagi, więcej ducha, pójść do swojego proboszcza, zaproponować mu, że jako parafia moglibyśmy przejść takie oddanie Matce Bożej. Zorganizować to w swojej parafii, być może również zaprosić nas jako osoby, które mogłyby pomóc w tej organizacji, wyjść z jakimś świadectwem, konferencją, jako opiekunowie tej, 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 tego całego oddania. Można również też indywidualnie, korzystając z materiałów, które są na naszej stronie Oddanie trzydzieści trzy, są to materiały w postaci wideo, które są, w którym są już zawarte wszystkie rozważania na dany dzień.
w którym jest w zasadzie wszystko przygotowane. Ja też te oddanie, ten czas rekolekcji trzydzieści trzy nazywam takim trochę narzeczeństwem z Matką Bożą. I nie jest to moment, kiedy ja już podejmuję ostateczną i odwołalną decyzję, że się oddaję, tylko jest to moment, który daje na to, aby Matka Boża mnie oczarowała, żebym mógł z nią pogłębić te relacje, ale te, ten trzydziesty trzeci dzień to jest decyzja, czy ja chcę, czy ja nie chcę. A zapewniam, że ten trzydziesty trzeci dzień to będzie umocnienie tej decyzji, że, że chcę, bo nie może być tak, że Matka Boża mnie nie oczaruje, jeśli yy, naprawdę wejdę to z całym sercem i sto procent. Yy, więc przede wszystkim internet, można tam sobie znaleźć yy, właśnie materiały. Yy, książka Oddanie trzydzieści trzy, można również odnaleźć jakąś parafię albo zaprosić księdza proboszcza do tego, aby sam zorganizował również w pomocy z nami. Sposobów jest naprawdę mnóstwo.
A czy to oznacza, że takie oddanie się występuje raz na całe życie, czy je jakoś trzeba bądź można powtarzać?
Święty Ludwik pisał o tym, że warto odnawiać się każdego roku, przynajmniej raz. Ja ze swojej strony też każdego roku odnawiam i rekomenduję, tak, polecam jak najbardziej, więc myślę, że warto odnawiać.
I rekomendujesz.
Aczkolwiek są też ludzie używają różnych sformułowań tak naprawdę, które się zupełnie ze sobą różnią, bo jest zawierzenie, oddanie i poświęcenie. I tylko jedno z nich tak naprawdę jest na całe życie, poświęcenie. Wiemy, że poświęcenie, na przykład gdy ksiądz poświęca wodę, to nie można już jej odświęcić. Nie, nie podchodzę, nie podejdę do wody święconej i powiem, odświęcam cię wodo święcona, nie jesteś już poświęcona, nie? E, tylko już jest do końca życia e, na zawsze. Oddanie warto odnawiać, bo oddanie to jest coś, co mogę komuś zabrać, nie? Nie, nie będzie to miłe, ale mogę zabrać, tak? Daję komuś coś, to, to, coś tobie, daję tobie gazetę, ale za chwilę mogę powiedzieć, oddawaj, nie? Nie chcę, żebyś miała. E, tak jak mówię, nie jest to miłe, ale można, tak naprawdę można. A zawierzenie jest to tak naprawdę krok jeszcze przed oddaniem. E, zawierzenie może tej drogi. E, ale takim raz na zawsze jest poświęcenie, oddanie warto odnawiać. Zresztą jest to konkretna formacja, która odnawia też naszego ducha, bo tak naprawdę my z tego korzystamy. E, tak jak powiedziałem, jest to relacja w stu procentach odwzajemniona i Matka Boża naprawdę również w to wchodzi. Tak jak fundacja nasza Tota Tua, nie tylko my wypowiadamy Maryi te hasło, hasło słynne totus tuus tota tua, tylko Maryja również wyciąga ręce i mówi tota tua, jestem cała twoja.
No właśnie, Tomku, a teraz na koniec jakbyś coś nam opowiedział o samej fundacji, o Tota Tua.
Funda- Fundacja Tota Tua powstała z inicjatywy osób świeckich.
W stu procentach oddana Matce Bożej, tak jak nasza nazwa to Tatua, cała Maryi. Poświęcamy się po to, aby właśnie prowadzić rekolekcje, które są przeznaczone dla osób, które chcą się poświęcić Matce Bożej, Panu Jezusowi przez ręce Matki Bożej. Prowadzimy i całkiem od niedawna, w maju wyszedł pierwszy nasz magazyn, miesięcznik Tota Tua, który jest szczególnie poświęcony i przeznaczony dla osób, które są już po oddaniu i chcą się formować i po prostu kontynuować tę drogę oddania. Jesteśmy też grupą ewangelizatorów, którzy właśnie na zaproszenie różnych księży, proboszczów przyjeżdżają i właśnie prowadzą w parafiach takie rekolekcje. Jesteśmy też jakby inicjatorami różnych dzieł, na przykład dzieła modlitwy za kapłanów, gdzie w, po prostu podejmujemy i zapraszamy ludzi do tego, aby podejmowali się modlitwy za kapłanów. Jest to krótka modlitwa, która jest również związana z widzeniem świętej siostry Faustyny, widzeniem Matki Bożej, która mówi, że jest Matką Boską Kapłańską i która wypowiada takie słowa: Boże, błogosław Polsce, błogosław kapłanom. Nam mówi to o tym, że Pan Bóg chce błogosławić Polsce, nie tylko Polsce, ale całemu światu właśnie przez ręce kapłanów i chcemy za nich się modlić po to, aby oni nas prowadzili i byli naszymi po prostu pasterzami. I jest to modlitwa, w której prosimy o trzy łaski. Główną łaską jest to, aby kapłani oddawali się Matce Bożej. Wiemy, co się dzieje z kapłanami, którzy są oddani Matce Bożej. Święty Jan Paweł drugi, święty Maksymilian, święty Ludwik na przykład, właśnie jest też święta Teresa, która nie była kapłanem, ale jakby daje niesamowite świadectwo tego, czym jest oddanie. No są to jakby dusze i ludzie, którzy cały, cały czas przyprowadzają do kościoła mnóstwo dusz. I osoba, która jest oddana, nie znam takiej, która by tego żałowała, która by nie odczuwała łask, owoców, która by nie, nie chciała jeszcze głębiej w to wchodzić.
A powiedz nam jeszcze, jakie jest stanowisko Kościoła wobec oddania się Maryi?
Nasza fundacja Tota Tua doświadcza niesamowitego błogosławieństwa księży biskupów. Tak jak wspomniałem, kardynał Nycz również nam całą pracę właśnie w archidiecezji warszawskiej błogosławi. Również biskup Gądecki, arcybiskup całemu dziełu błogosławi. Ale również niesamowite jest to, że największym potwierdzeniem tego, że Kościół naprawdę jakby do tego zachęca, jest to, że wszyscy papieże dwudziestego wieku całkowicie byli oddani Matce Bożej. Co więcej, papież Leon trzynasty napisał jedenaście encyklik o oddaniu się Matce Bożej. Więc zupełne, zupełne błogosławieństwo Kościoła.
Zupełne też błogosławieństwo kapłanów, biskupów z całego świata, którzy również zachęcają do tego, aby się oddawać. Jest coraz więcej, coraz więcej biskupów, którzy się oddają. Zresztą my właśnie z dziełem modlitwy za kapłanów byliśmy jakiś czas temu na spotkaniu wojowników Maryi, na którym zapraszaliśmy do tego, aby wszyscy wojownicy Maryi podjęli się modlitwy za biskupów. Każdy biskup dostał swojego wojownika Maryi, dziesięciu tak naprawdę wojowników Maryi, którzy się za niego modlili. I my uważamy, że to jest dzisiejszym owocem tego, że biskupi są strasznie mega otwarci na tę drogę i również na, na to, co proponuje Fundacja Totatua. No i ta droga jest naprawdę niesamowita. Papież, papież Jan Paweł drugi wypowiedział takie piękne słowa, które zresztą pisał o tym święty Ludwik, że osoba, która idzie drogą maryjną, szybciej i łatwiej dojdzie do świętości niż osoba, która by szła bez Maryi. Chociaż niekoniecznie nie jest powiedziane, że nie dojdzie do świętości, ale znacznie trudniej, znacznie dłużej i znacznie no, dużo, dużo więcej go to będzie kosztowało.
Pięknie, Tomku, to bardzo dziękujemy za rozmowę. Czyli już, już wiemy, jak to zrobić. Jest ogromna przychylność Kościoła, no i piękne owoce oddania trzydzieści trzy są. Więc mam nadzieję, że nie jedna osoba zachęci się, aby się oddać już niedługo. Także bardzo Wam dziękujemy i zachęcamy. A więcej informacji znajdziecie na stronie Oddanie trzydzieści trzy. Bardzo dziękujemy, że byliście dziś z nami i zapraszamy Was już na kolejny odcinek za dwa tygodnie.